Rok 2020, najbardziej niezwykły rok w mojej pamięci, bym powiedział, jeśli chodzi o medycynę i nie tylko medycynę. Rok ogromnych zmian w zakresie właśnie medycyny, ale równocześnie w zakresie różnego rodzaju stosunków społecznych, ekonomicznych, gospodarczych, międzyludzkich, socjalnych. Ogromne pole, wielkie, wielkie doświadczenie, wielkie doświadczenie dotyczące tego, jak żyjemy, jak funkcjonujemy, jacy jesteśmy. Rok 2020 zaczął się COVID-em, 2020 był COVID-em, ale kończy się na szczęście anty-COVID-em. I tu jest oczywiście ta nadzieja. Nadzieja jest oczywiście w szczepionce, w nowej jakości, w jakości, która może odmienić nasze życie. Niezwykły rok pełen nieprawdopodobnych doświadczeń, ale równocześnie w ochronie zdrowia, polskiej ochronie zdrowia i nie tylko polskiej, uświadomił kruchość życia, wielkość tego prostego stwierdzenia życzę ci dużo zdrowia i równocześnie spowodował, myślę, dużą przemianę i oby może, to kolejna nadzieja, żeby spowodował ogromną przemianę w świadomości tych, którzy decydują o zdrowiu nie tylko Polaków, ale wielu ludzi na całym świecie, że potrzebna jest i odpowiedzialność za ten system, i determinacja w reformowaniu tego systemu, ciągłego reformowaniu tego systemu i zmiany organizacyjnej, oczywiście zmiany finansowej, wszystkie, wszystkie, wszystkie rzeczy, które trzeba czynić i należy czynić, ale równocześnie, że wiele zależy od naszej odpowiedzialności, naszej solidarności, naszej uważności. Wiele rzeczy także pokazał 2020 rok, jeśli chodzi o różnego rodzaju połączenia między wartościami, jakimi niesie medycyna, humanizmem, ale także tymi wszystkimi innymi, które się wiążą z ekonomią i społeczeństwem. Ogromna lekcja dla nas, ogromna lekcja, z której chciałbym, żebyśmy skorzystali możliwie jak najwięcej i nie tylko oczywiście medycy.